Siemaneczko, witam was dzisiaj bardzo serdecznie na filmowym kąciku. Jest ze mną Haleron
Hejka.
i Do It.
Cześć.
Dzisiaj zajmiemy się omówieniem promo do piątego wyczekiwanego odcinka WandaVision, który jest bardzo, bardzo epicki. Zapraszamy do odsłuchu.
Na początku jak widzimy follow-up do wcześniejszych odcinków, Monikę Rambeau, ponownie jakby tą samą scenę co wcześniej, widzieliśmy już wyrzucaną.
No, no, tak, co wyrzucają Wandę.
Tak, którą wyrzuca Wanda. Widzimy też agencję S W O R D, e, która się tam pojawia i jakby przypatruje się jej.
No, ale też widzieliśmy wcześniej.
E, tak, tak.
Tak, to jest nawiązanie do trzeciego odcinka, gdzie pod koniec właśnie to się stało.
Tak, tak.
Mhm.
Potem widzimy nawiązanie do czwartego odcinka, kiedy mamy jakby w czwartym odcinku zebrane wszystkie trzy odcinki, tylko widziane ze strony Swordu i Moniki Rambeau. Więc e, sceny, po, połowa scen jest z odcinka jakby czwartego i
Mhm. Czwartego i jakby wcześniejszych,
Mhm, mhm.
wcześniejszych.
a po, połowa jakby z tego najnowszego.
No, z tego, co, z tego, co już się stało przed, przed piątym. To tak, y, kolejną rzeczą jest ta scena w jedenastej sekundzie teasera, gdzie mamy y, ludzi ze S W O R D u, którzy stoją przy mapie świata, a za nimi są telewizory, które pokazują ujęcie, którego jeszcze nie widzieliśmy w serialu, tylko w trailerze, jak Wanda rozmawia z Agnes.
I możemy zauważyć, że głównym dowodzącym firmy S W O R D jest dobry przyjaciel matki Moniki Rambeau, ponieważ, którego matka wybrała, ponieważ Monika została zblipowana podczas Avengers Infinity War.
W jednej ze scen widzimy też Darcy Lewis, która wspomina, że jakby ten świat, w którym Wanda i Vision żyją, to jest jakby taki sitcom przez nią nazwany, w którym występuje dwóch Avengersów, czyli właśnie Vision i Wanda.
Lecz agent Wu także wypomina to, że przecież Vision nie żyje, tak jak to widzieliśmy w filmie Avengers Infinity War i nie wie, skąd on się tam znalazł.
No tak.
Mhm.
Mamy także scenę, w której Vision dowiaduje się, że Westview jest wytworem tylko Wandy i jest w polu siłowym Wandy.
Jest jakby w, uwięziony w jej, w jej w tym tworze Westview.
Mhm.
Dokła- dokładnie.
Tak, i podchodzi do tej bariery Westview.
Tak.
I on się pyta Wandy, gdzie jest nasz dom?
Tak.
Ona odpowiada, że tu jest nasz dom.
Mhm.
On też próbuje rozerwać tą barierę, widzimy to w jednej ze scen.
Mhm. A dalej...
I też wi- widzimy, że się przez nią przedostał, wtedy upada na kolana i wiemy, że się przedostał, bo widzimy reflektory Swordu, które są skierowane też, jakby widać yy, tą, te budynki Swordu w, w oddali.
No, no.
I to jest ciekawe, ciekawe co będzie dalej właśnie.
Mhm, no. No tak, bo... No bo patrzcie na to, na przykład jak... Y, no ta Monika wy, wy, jakby wypadła z tego Westview, to jej strój się nie zmienił, co nie? A tutaj jak Vision umiera, jak przez to przechodzi, bo w rzeczywistości jest martwy, to no to właśnie to jest takie trochę dziwne. Więc zastanawiam się, jak to będzie z tym.
Mhm.
Dobra, to dalej mamy scenę, jak y, Sword wjeżdża jakimś, y, jakimś takim dużym pojazdem, nie wiem jak to nazwać, y, w właśnie tą barierę.
Taką mini ciężar...
No, no. Mhm.
Tak, taką ciężaróweczką i widać, że nie, nie są w stanie się przez nią przebić, bo jeżeli obejrzymy to klatka po klatce, to widzimy, że ten samochód, ten przód tego samochodu się rozwala. Tak, no jakby nie, nie, prze, nie przebił się, nie, nie zdołało im się to przebić, tylko e, jednak odbili się jak od ściany normalnie.
Mhm. No i zauważcie, że tam jakby ta bariera, ona jest cała czerwona. Zamiast tak jak wcześniej była taka przezroczysta, bardziej jak się podchodziło, to taki ten...
Może gdy coś na nią oddziałowuje, to wtedy ona się robi czerwona, bo potem przy wyjściu Wandy, właśnie ta magi- tajemnicza postać, która wychodzi sprzed tą bariery, prawdopodobnie powierzona, właśnie ona wychodzi, też widać, że jakby ona manipulując tą barierą, ta bariera też się tak zaczerwienia. Więc wydaje mi się, że te pole siłowe, czy co to to jest, jak normalnie jest takie przeźroczyste niebieskie, to gdy oddziałuje z światem rzeczywistym, czy jakimiś rzeczami, to staje się czerwone.
Ale też patrz jak ta y, Monika w, właśnie w czwartym odcinku tam podchodziła to i prze, przestawiała przez nią rękę, to, to się nie, nie, nie było takie czerwone. I nawet jak ten, ten y, no, pojazd jeszcze jest daleko od tej bariery, to ona i tak już jest czerwona.
Hmm.
I hmm, cie, cie, ciekawe to jest.
Tu, tu pozostawiamy wam do interpretacji. Może wy macie jakąś teorię, dlaczego tak może być. Na kolejnych kilku scenach też jest pokazane Wanda, używająca swoich mocy do tak jakby latania, widziana w siedzibie Sword. Widać to w jakimś nowoczesnym budynku takim, według mnie to jest budynek Sword. I widać też ją używającą mocy, aby zamienić jakby czarno-biały obraz w rzeczywistość. Widać to dobrze na przykładzie samochodu, który tam stoi stary. Używa swojej mocy, żeby zamienić wszystko na kolorowe barwy nowoczesne i również ten samochód zamienia się na nowego takiego niebieskiego suwa.
W jednej scenie mamy także ukazane, gdy ktoś ze Swordu próbuje przelecieć helikopterem do świata Wandy. Myślę, że to będzie coś w podobie tego małego helikoptera, który mieliśmy też yy, widoczny w pierwszym bądź drugim odcinku.
Yy, nie sądzę, żeby to był ten helikopter. Ten helikopter to raz, raczej ten, ten dron.
To nie będzie ten.
Co ten? Yy.
Tak, to nie będzie ten, lecz myślę, że coś też takiego rodzaju, bo ten i tak był na pewno mniejszy od tego, co ona tam wysłała.
Aha. A wspominając o dronach, to ta tajemnicza postać Wanda przechodząca przez tą barierę, wydaje mi się, że ona właśnie w ręku trzyma tego drona. Sword.
A, może.
Ponieważ po, trzyma coś masywnego w ręku, no, jeszcze większego nawet niż młot Thora i to wygląda mi na tego, właśnie ten kształt, na, e, kształt tego drona.
Dobra, yy, to dalej mamy jak yy, Wanda i Vision tak podlatują do siebie, jakby mieli zacząć walczyć. I Wanda też ma jakby te takie kulki <laughs> jej, że tak powiem, yy, z używania jej mocy. Takie te kule mocy, no, coś takiego.
Kule mocy.
I widzimy, że Vision już się tak trochę buntuje.
Już na pewno wie, że jakby ten świat, w którym żyją, jest stworzony przez nią.
No to... Mhm. No nawet zadaję tam pytanie, yy, że co jest poza Westview? Chyba coś takiego.
Tak, tak, tak.
Dziękujemy za obejrzenie do końca tego odcinka. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Oraz zachęcamy do obejrzenia innych materiałów z naszego kanału. Przypominamy także o naszym live'ie, który odbędzie się w niedzielę o godzinie osiemnastej, jak co tydzień o najnowszym odcinku WandaVision. Zapraszamy.